Po tacie mam kurzą klatę, a po mamie krzywe nogi. I wyobraźcie sobie, że przez pół mojego życia słyszałam o tym, że nie powinnam chodzić w sukienkach, nie powinnam chodzić na obcasach i nie powinnam pokazywać krzywych nóg, bo to brzydko wygląda. Że jako dziecko zastanawiałam się, czy jakbym te nogi połamała, to czy po operacji złożyliby mi je na takie piękne, równe i proste i wtedy mogłabym być wtedy już pełnowartościową kobietą. Jako nastolatka i jako studentka nawet myślałam, że nikomu się nie będą podobały moje nogi i mam pewność teraz, będąc <laughs> już mężatką 17 lat, że mój mąż na pewno nie poleciał na nogi i na pewno nie poleciał na cycki. I dopiero w wieku 30 kilku lat postanowiłam się zanurzyć w zimnej wodzie ludzkich osądów. Kupowałam sukienki, chodziłam w sukienkach na przekór temu, co się mówi, pokazując, patrzcie, jakie mam piękne krzywe nogi, wy takich nie macie. Przestałam się ich wstydzić. I wszystkie te kompleksy, które gromadziłam przez całe życie, już nawet dorosłe, spadły ze mnie jak ta kaskada w wodospadzie. Wiecie, jakie to było uwalniające? Pracowałam wtedy w hotelarstwie i jeden z klientów, podchodząc i przepraszając za śmiałość, powiedział do mnie: Pani Kasiu, pierwszy raz w życiu widzę takie piękne nogi. Wiecie, co się u mnie zadziało?
Boys, boy, boy, boy.
Puśćcie, zostawcie, nie męczcie się, uwolnijcie. Nie jesteśmy idealni, no i bardzo dobrze. Pomyślcie sobie, jakby było nudno, gdybyśmy wszyscy byli idealni. No i mam krzywe nogi i co z tego? Te nogi niosą mnie przez świat, pozwalają mi biegać, pozwalają mi morsować, pozwalają mi chodzić po górach, pozwalają mi tańczyć. To najpiękniejsze krzywe nogi w całym powiecie. Jeżeli nie jesteście w stanie czegoś zmienić, po prostu to zaakceptujcie. To jest wasz wyróżnik. Nie, Kukson? Do zobaczenia 16 czerwca w GOK-u w Mysłakowicach na spektaklu Boska.